Tak, dlatego myślę, że Bartosz Polit będzie bardzo zmotywowany, żeby pokazać się z jak najlepszej strony w tej walce.
No zobaczymy, może właśnie Bartek Polit gdzieś poszuka jakiegoś, jakiejś gry parterowej, chociaż ja najchętniej bym tutaj zobaczył naprawdę trzyrundowy, mocny pojedynek w tych niskich kategoriach, pełna stójka, ja z chęcią bym to zobaczył. I czekamy, czekamy na rozpoczęcie czwartego pojedynku podczas Carpathian Warriors dwanaście. Na razie bardzo ciekawe walki, są nokauty, są fajne pojedynki. Liczymy teraz na kolejny, kolejną walkę na wysokim poziomie. Narożnik czerwony Bartosz Polit, narożnik niebieski Norbert Soból i rozpoczynamy. No od razu Soból gdzieś tutaj prawym, obszernym stara, ciosem starał się trafić Bartosza Polita. Polit próbował frontem, ale niestety się pośliznął i Soból już próbował skończyć walkę, zrobić, przenieść walkę do parteru. Ale w tej chwili to Bartosz Polit dociska do klatki Norberta Sobula. Jednak Norbert Soból gdzieś tam tą przełożoną ręką obok szyi kontroluje sobie trochę sytuację.
Soból dobrze się broni przed obaleniem.
Dokładnie, ale tutaj szuka tej nogi, szuka wyniesienia w tej chwili, zakłada jeszcze tutaj, dokłada nogę i udaje się obalić Bartoszowi Politowi, aczkolwiek cały czas gdzieś tam ta głowa jest zapięta przez Norberta Sobula, jakby tak gdzieś szukał jakiegoś poddania, jakiegoś duszenia. Aczkolwiek jeszcze raczej daleko, Lewo, jeszcze nie ma, jest na razie tylko jedna ręka a, dopięta, można powiedzieć, jeszcze dużo brakuje do tego, żeby Norbert Soból podał, ale mam wrażenie, że ma taki pomysł, żeby gdzieś to Gdzieś to właśnie w taki sposób zakończyć. O, i Bartosz Polit ściągnął w tej chwili.
Tutaj trenerzy doradzają, żeby złapał się za swoją rękę, ale już zostało to zerwane.
Już za późno, już za późno na te porady. W tej chwili Norbert Soból w gorszej sytuacji. Bartek Polit może już zadawać ciosy w parterze i na razie to on ma przewagę w tej rundzie. A sytuacja Sobula naprawdę zła, bo te ciosy coraz, coraz mocniej, coraz więcej ich dochodzi do głowy Norberta Sobula.
Tak, próby duszenia też bardzo męczą zawodników, a teraz jeszcze górną pozycję ma Bartosz Polit i myślę, że nie będzie chciał szybko tutaj wstawać z tej pozycji.
Tak, tutaj ma pełną kontrolę nad walką, może nawet pokusić się o jakieś skończenie walki, ale na razie też Bartosz Polit spokojnie, nie forsuje zbytnio tempa, wie, że ma dobrą pozycję, wie, że sobie tym punktuje. Teraz próbuje się wyrwać z gardy i będzie chciał zadać kilka mocniejszych ciosów Norbertowi Sobulowi. Właśnie to się dzieje, rozpuszcza ręce, ale dosłownie na chwileczkę.
Ale Norbert Soból dobrze robi, trzyma blisko przeciwnika, stara się, żeby Bartosz Polit tutaj nie atakował cały czas go z góry.
Tak, tak, ściśle tutaj stara się złapać Bartosza Polita, jednak no wiele to Norbertowi Sobulowi nie przynosi, oprócz tego, że jest w stanie wytrwać tę rundę, no bo na, na pewno ta runda nie jest na jego korzyść.
trzydzieści sekund do końca tego starcia. Bartosz Polit ciągle w pozycji dominującej, ciągle obija Sobula i chyba w tej chwili ma teraz najlepszą pozycję na to, żeby troszeczkę więcej tych ciosów na głowę Sobola doszło. Podnosi trochę pozycję. Kolejne mocne ciosy. Czy zdąży Bartosz Polit wykończyć tę walkę, czy Soból wytrzyma? Chyba wytrzyma. Teraz zaczął kopać e, z parteru. Tak zwana pedalada w wykonaniu Norberta Sobola, Sobula. Ale Bartosz Polit punktuje sobie tutaj kopnięciami. I koniec pierwszej rundy, która no myślę jednoznacznie można wskazać, że wygrał ją Bartek Polit.
Tak, zdecydowanie tak.
Słyszymy doping dla Bartosza Polita. Niesie się z trybun hali w Przeworsku. I od początku gdzieś tutaj Polit próbuje wywierać presję na Sobulu. Tutaj już od kopnięć wewnętrznych na wykroczną nogę. Od razu poszedł po obalenie i prawdopodobnie to się uda. Świetne sprowadzenie Bartosza Polita. Teraz tylko ustabilizować pozycję i kontrolować Sobula do końca. Ma ponad dwie i pół minuty na to, żeby gdzieś tam poszukać jakiegoś skończenia w tej rundzie. Na razie jednak Soból gdzieś tutaj wije się całkiem skutecznie. Jednak mam wrażenie, że kwestią czasu jest to, aż Bartosz Polit dojdzie do takiej pozycji w tej rundzie, gdzie po prostu zacznie mocno zasypywać ciosami Sobula. Już to się właśnie zaczyna. Przecież te ciosy takie bardziej dla zaznaczenia, nie ma tam wielkiej mocy. I mamy pozycję boczną.
To tak jak mówię, że Bartosz Polit powinien, powinien starać się przejść tą, tą gardę i po prostu być w pozycji, w której Norbert Soból nie będzie w stanie nic robić.
Oj, już bardzo dobra pozycja teraz Bartosza Polita. Może to być bardzo zły omen dla Norberta Sobula, ponieważ w tej chwili a, no, dobra pozycja Bartosza Polita, żeby sobie bez, bezkarnie zadawać te ciosy na głowę. No i cały czas, cały czas tutaj lekko stara się zaznaczać Bartosz Polit. Wiedzą dobrze i on, i narożnik, że jeśli tych ciosów zadawać nie będzie, to walka wróci do stójki, a no to nie jest w ogóle potrzebne Bartkowi Politowi w tej chwili. Pełna kontrola, pełna dominacja w parterze. Norbert Soból praktycznie bezradny.
Tak, tutaj Bartosz bardzo dobrze kontroluje tą walkę z góry, bezpiecznie. Stwierdza, że nie chce tutaj prowadzić tej walki w stójce, jeśli nie musi, może tutaj bezpiecznie właśnie kontrolować tę walkę.
Dokładnie, ale też widać, że Bartosz Polit bardziej pół, jest bardziej poukładanym zawodnikiem. On wiedział od początku praktycznie, e, co chce zrobić w tej walce i miał pewien, pełen plan, a w drugiej rundzie no to realizuje go, wydaje mi się, koncertowo. Od razu poszedł po nogi, e, obalił swojego przeciwnika i tam w tym parterze no nie daje najmniejszych szans Sobulowi. Chociaż zawodnik Forsy Dęblin naprawdę e, trzeba docenić go za, za wytrzymałość, aczkolwiek no to na Bartka Polita zdecydowanie za mało.
I zasypuje teraz ciosami Norberta Sobula. Norbert Soból nie odpowiada.
Tak.
Zaraz może wkroczyć w to sędzia. Czy będzie koniec pojedynku? Koniec! Bartosz Polit w drugiej rundzie przez T K O pokonuje Norberta Sobula. Widzimy szalona radość Bartka Polita. Oklaski przez Norberta Sobula docenia tutaj. Brawo, brawo dla panów. To jest właśnie sportowa postawa. Piątka, oklaski dla zwycięzcy. Tak powinien wyglądać prawdziwy sport. Dlatego, proszę państwa, proszę zostać przy odbiornikach i oglądać Carpathian Warriors. Żadne fejmy, żadne tego typu podróbki. Tutaj mamy prawdziwy sport, prawdziwe M M A, prawdziwe sporty walki.
Myślę, że jest to dobra walka właśnie na odkucie się.
Przez T K O walkę zwyciężył Bartek Polit!
Wielka radość Bartka Polita. Radość również na trybunach. Jego kibice na pewno zadowoleni. Słyszeliśmy, jak poniosło się tutaj Bartek Polit bardzo głośno.